Witajcie, kochani. Dawno do Was nie mówiłam, a że wreszcie zebrałam się na odwagę po tych dość trudnych doświadczeniach ostatniego, ostatniego czasu, ostatniego miesiąca. Jestem dzisiaj na spacerze, tradycyjnie z moim psem. <laughs> Dziecko znów ma naukę online, więc ten obowiązek spoczywa na mnie. Więc zabieram Was na spacer po lesie i moje leśne rozważania. Już na początku stycznia chciałam nagrać dla Was jakiś filmik, taki, żeby przywitać Was w tym nowym roku, podsumować zeszły rok, no ale niestety życie zesłało mi bardzo trudne doświadczenia na święta roku zeszłego, czyli te święta, które minęły Bożego Narodzenia. No i w pierwszy dzień stycznia odeszła moja mama. Jeszcze do tej pory jest mi trudno o tym mówić, ale no cóż, to otworzyło we mnie bardzo głębokie rany, o których nawet sobie nie zdawałam sprawy. To było bardzo trudne doświadczenie i pomimo tego, że moja mama chorowała, to dla nas wszystkich było zaskoczenie i myślę, że wszyscy, cała moja rodzina, dość ciężko to przeszliśmy. Eee, osobiście <laughs> nie wiem, czy można tu kogoś winić, ale tak, myślę, że można winić system i ludzi pracujących dla tego systemu. Moja mama, owszem, chorowała na wiele różnych chorób, ale miała zaledwie sześćdziesiąt pięć lat. I e, moim zdaniem, gdyby miała dostęp do naprawdę dobrej e, służby zdrowia i e, opieki zdrowotnej, mogłaby jeszcze żyć długie lata. No niestety zostało jej to odmówione. Mama, pomimo tego, że była zaszczepiona, chociaż ja temu byłam przeciwna, no ale niestety była zaszczepiona, to była leczona na teleporadę. Pani doktor leczyła ją poprzez teleporadę, wypisując paracetamol i jakieś syropki. Okazało się, że moja mama miała przewlekłe zapalenie płuc. No niestety, kiedy przyjechało pogotowie po moją mamę, wykonali jej ten pseudotest, który dla mnie to jest po prostu test na chybił trafił. I wyszedł jej pozytywny. No więc zawieźli ją na covidowy. A wiadomo, jak ktoś trafia na covidowy, to już wraca tylko w worku foliowym. Tak niestety było też z moją mamą. Najgorsze jest to, że zostało nam odebrane godne pożegnanie mojej mamy. Nie mogliśmy jej zobaczyć, nie mogliśmy jej przebrać do trumny, gdyż w karcie o chorobie wpisano jej choroba zakaźna. Nie COVID, bo była zaszczepiona, tylko choroba zakaźna.
Eee, nie chcę się wdawać w szczegóły, jeszcze oprócz tego, co mówili lekarze, bo to szkoda na to słów. Po prostu mam w sobie taki wielki żal, rozgoryczenie i złość na to, że tak dużo pieniędzy płacimy na służbę zdrowia. Ufamy, że służba zdrowia jest dla nas, dla ludzi. Okazuje się, że nie, to już nie jest służba zdrowia, to jest służba jedynej słusznej chorobie celebrytce, którą teraz mamy. Moja mama od dwóch lat nie miała, od kiedy zaczął się ten cały cyrk, nie miała odpowiedniej opieki zdrowotnej i to ją wykończyło. Tak się wykończa w naszym kraju ludzi schorowanych i już systemowi niepotrzebnych. Kochani, wiem, że dla niektórych z Was to, co tutaj mówię, wyrażam swoją opinię, może być yy, rażące albo niezgodne z Waszymi przekonaniami. Ja szanuję przekonania wszystkich, ale stwierdziłam, że nie będę również ukrywać się ze swoimi przekonaniami. Trzeba mówić otwarcie o tym, co nas boli i jak wielka niesprawiedliwość dotyka nas wszystkich, ludzi, którzy, którzy no, chcemy żyć po prostu. Jak nas to spotyka? Ja mówię otwarcie, yy, nie wierzę w szczepionkę na chorobę celebrytkę. Nie mam nic przeciwko szczepionkom. Ja sama jestem zaszczepiona. Jako dziecko byłam zaszczepiona na różne choroby, jak różyczka, odra, świnka. Również moje dziecko szczepiłam, ale w tę pseudoszczepionkę, w ten eliksir, no przykro mi, ale nie wierzę. I tak jak wspominałam, byłam przeciwna temu, żeby moja mama była szczepiona. No, zaszczepiła się, jej wybór. I ja nie mam też na przykład nic do ludzi, którzy się szczepią. To jest wasz wybór, kochani. Jeżeli wierzycie głęboko w to, że ta szczepionka wam pomoże, to tak będzie. Ale jeżeli robicie to z przymusu, albo bo chcecie wyjechać gdzieś na wakacje, czy gdziekolwiek do pracy, moi drodzy, zastanówcie się, jak dużo jeszcze jesteście w stanie oddać temu systemowi za to, żeby godnie żyć. Zastanówcie się nad tym, proszę, bo każdy z nas z urodzenia jest wolnym człowiekiem. Jesteśmy wolnymi ludźmi i mamy, mamy prawo do wolności i e, do godności ludzkiej. Dlatego, moi drodzy, zastanówcie się nad tym, czy chcecie poświęcić swoje zdrowie, zdrowie waszych dzieci, wolność dla wygody, dla pracy, dla tego systemu. Może, może czas po prostu obalić ten system i zacząć stworzyć nowe, mniejsze społeczności, ale oparte na szacunku, wzajemnym zrozumieniu i tolerancji.
No dobra, zrobił się z tego wykład, a miałam mówić o swoich przeżyciach. No więc wracając do sedna, tak jak wspominałam właśnie, cały ten okres świąteczny, noworoczny oraz cały styczeń był dosyć trudny dla mnie emocjonalnie. Oprócz śmierci mamy zaczęły powracać różne traumy z przeszłości, relacje, które okazały się po prostu już być wypalone i które trzeba było odciąć lub zamrozić. <laughs> um, dlatego też um, no ten styczeń był trudny, ale powiem Wam, że dochodzą do mnie głosy, że dla wielu osób ten styczeń był bardzo trudny. No już pomina, pomijam moją rodzinę, którą spotkała właśnie ta trauma, ale również wśród znajomych, kolegów z pracy słyszę takie informacje, że po prostu odezwały się jakieś stare rany, jakieś nieprzerobione traumy, trudne emocje, również sprawy zdrowotne. Dużo osób narzeka ostatnio właśnie na swoje zdrowie, że odzywają się jakieś yy, przeważnie bóle kostno-stawowe. Pisałam o tym też na moim blogu. I to jest, był właśnie ten okres, kiedy yy, była retrogradacja Wenus i kiedy yy, też Merkury retrograduje jeszcze, bo Wenus już wyszła z retrogradacji. Popatrzcie, jak tutaj gałęzie są pozwalane po wczorajszej wichurze. No, nieźle tutaj po, pozwalało drzewa i gałęzie. Dzisiaj już jest spokojnie, jest właśnie taki spokojny dzień. W zasadzie nie ma nawet za bardzo wiatru w lesie, także dzisiaj przyjemnie się chodzi, ale wczoraj byliśmy na krótkim spacerze z psem, to tak wiało, że szybko z lasu uciekaliśmy, bo gałęzie leciały. No i wracając do tematu, no tak jak mówię, to był dla wielu osób trudny miesiąc, ten styczeń, ale już jutro, moi drodzy, mamy pierwszy w tym roku nów, nów, po prostu nów księżyca. <laughs> Ale chodzi mi o to, że pierwszy w tym roku i po prostu wraz z tym nowiem, to będzie nów w wodniku. Wodnik to znak powietrzny, odpowiedzialny właśnie za jasność myślenia, za jasne, proste przekazy, ale także działający dla ogólnego dobra. Wodnik jest taką bardzo kolektywną, ma taką kolektywną energię i oddziała też kolektywnie. No mówi się o tej erze wodnika. Ja, że tak powiem, trochę czerpię z astrologii, również w swoich rozkładach kart tarota i często wiążę po prostu to, jakie karty mi wychodzą danego dnia i jakie aspekty zachodzą w tym czasie na niebie, astrologiczne aspekty. Jest to bardzo ciekawe, zaczynam się, że tak powiem, rozwijać trochę w tej wybranej przeze mnie ścieżce. No i planuję w przyszłości zrobić sobie, czyli odbyć taki kurs astrologiczny. Czekam, co mi życie przyniesie. Może właśnie z tym nowią w wodniku dostanę jakiś znak, który pokieruje mnie na odpowiedni kurs astrologiczny. <laughs> I będę mogła jeszcze, że tak powiem, bardziej, bardziej świadomie i lepiej po prostu również dla Was różne przekazy robić, bo jest to dla mnie ważne. Robię to dla siebie, bo mnie to interesuje, ale chcę się tym również dzielić. No i mam nadzieję, że tak w przyszłości będzie. Nie wiem, może zauważyliście, że mam tendencję do odbiegania od tematu. <laughs> Ale wracając właśnie, jutro mamy ten pierwszy nów księżyca w tym roku, nów w wodniku i wraz z tym nowią właśnie mają przyjść nowe energie. I powiem Wam szczerze, że ja to czuję całą sobą. Jutro również mija miesiąc od śmierci mojej mamy. I, e, no i to jest taki, taki właśnie ten pierwszy miesiąc tej takiej najsmutniejszej żałoby, wydaje mi się. <clears throat> I czuję, że po prostu ten nów przyniesie nową, dobrą, pozytywną energię. No, tylko że tak jak mówię, musimy, musimy pozakańczać to, co już nam nie służy, co już w ogóle z nami nie rezonuje. I tak jak mówię, ten cały styczeń był takim okresem, kiedy dużo rzeczy wyszło na jaw. Wróciły do mnie również takie traumy z przeszłości, o których w ogóle bym nie pomyślała, o których myślałam, że, że po prostu już je dawno przerobiłam. Okazało się, że nie, że gdzieś tam w zakamarkach mojej duszy to gdzieś tam tkwiło i czekało, żeby wyjść w odpowiednim momencie. Wyszło, bardzo dużo wyszło, ale to dobrze, bo poczułam się po prostu taki, taka oczyszczona z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że i wy to odczuwacie, osoby wysoko wrażliwe na pewno. Dobrze jest sobie dzisiaj, moi drodzy, wykonać jakiś rytuał oczyszczenia. To może być oczyszczająca kąpiel w soli lub w ziołach. To może być jakaś medyta- medytacja odpuszczenia. Dzisiaj rano robiłam sobie medytację odpuszczenia. To może być nawet zapalenie świecy w intencji odpuszczenia wszystkich swoich traum. Także polecam Wam. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby każdy znalazł dla siebie odpowiedni rytuał i odpowiedni sposób. Owszem, są rytuały rozpisane nawet szczegółowo, co i jak trzeba zrobić, żeby się oczyścić. O właśnie, również zapalenie liści laurowych ponoć jest dobre na oczyszczenie. Także możecie również podpalonymi liśćmi laurowymi oczyścić siebie lub swoją przestrzeń.
Dlatego ja też nie będę Wam tutaj podawać i sugerować, to znaczy zasugerować owszem, mogę coś, ale nie będę Wam podawać szczegółowych opisów na jakieś tam rytuały, no chyba że coś naprawdę wyjątkowo mnie ujmie, no to wtedy mogę się z Wami podzielić. Ale ogólnie zachęcam Was, żebyście sami poszukiwali drogi do oczyszczenia siebie i do swoich własnych rytuałów, żebyście działali z poziomu serca i swojej kreacji, bo kreacja jest właśnie tym, co nas motywuje i co nadaje, no moim zdaniem, sens naszemu życiu. Także moi drodzy, zachęcam Was dzisiaj do oczyszczenia, a jutro wraz z Nowiem, który odbędzie się w godzinach porannych, dokładnie nie wiem o której, ale wiem, że to będzie między godziną szóstą a siódmą rano. Zachęcam Was, żebyście zainicjowali coś. Zapalcie świecę w jakiejś intencji dla Was bardzo ważnej. Coś, możecie inicjować coś nowego, jakieś pomysły. Dajcie temu intencję, ale z realizacją poczekajcie, moi drodzy, aż Merkury wyjdzie z retrogradacji, a to będzie czwartego lutego. Czyli jeszcze do końca tego tygodnia musicie poczekać z podpisywaniem różnego rodzaju umów, czy podejmowaniem jakichś ważnych decyzji. No tak radzą astrolodzy, <laughs> że jednak Merkury w retrogradacji to nie jest najlepszy czas na jakieś ważne ruchy, ale intencje i zamysł, zrobienie planu jak najbardziej. Także moi drodzy, jutro wraz z tym nowiem nadchodzą nowe energie, pozytywne energie i e, zachęcam Was do zainicjowania czegoś, puszczenia intencji. Ja również to zrobię. Ja czuję, że dużo już przepracowałam. Oczywiście jeszcze wiele przede mną, ale chcę się teraz otworzyć na jakąś nową energię. Także zachęcam Was również do tego. Pozdrawiam Was. Życzę Wam cudownego dnia. Mój spacer pomału dobiega końca. Mam nadzieję, że było Wam przyjemnie pospacerować ze mną. No i cóż, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.